Laudetur Jezus Chrystus. Słowo komentarza do skandalu z diecezji sosnowieckiej, z Dąbrowy Górniczej, gdzie przy sanktuarium Matki Bożej Anielskiej w budynku parafialnym trzech duchownych urządziło sobie orgię homoseksualną. Na tęże orgię zaprosili sobie również męską prostytutkę. W pewnym momencie ten, tenże zaproszony mężczyzna stracił przytomność. Zostało wezwane pogotowie. No i tutaj nie wiadomo za bardzo, co się do końca wydarzyło, ale jak rozumiem, gospodarz lokalu zabarykadował się w środku i kiedy przyjechały, przyjechali ratownicy, po prostu drzwi do mieszkania były zamknięte. Oczywiście ratownicy wezwali policję, no i wtedy udało im się dostać do środka i odebrać tegoż nieprzytomnego mężczyznę i zabrać go do szpitala. Jaka jest reakcja diecezji na to wydarzenie, które oczywiście dość szybko przedostało się do mediów? Otóż reakcję mamy taką. Biskup napisał list do kapłanów, natomiast rzecznik prasowy wydał oświadczenie o tym, że prawda, diecezja bada sprawę. Na co bym chciała tutaj zwrócić uwagę? Przede wszystkim na to, że myślę, że się szanowni ze mną zgodzą, biskup absolutnie powinien napisać w pierwszym rzędzie do wiernych. Dlatego, że to oni, w nich to również uderza, to oni są zgorszeni tym, co się stało i nie powinno być tak, że jakby jedyny komunikat, który jest do nich skierowany, to są właściwie słowa rzecznika. Zwróćmy zresztą uwagę, jak wielu polskich biskupów narzeka na media i tu powiedzmy sobie szczerze, że tak, wiele mediów miało uciechę z tego, co ci księża sodomici zrobili, no bo jest okazja, żeby przywalić Kościołowi. I tutaj jakby za pośrednictwem tych samych mediów y, diecezja chce informować wiernych. No więc może by się zdecydowali, tak? Bo jeżeli się sami skazują na to, że informacje do wiernych mają trafiać tylko poprzez te media, no to niejako sami powodują, że ta atmosfera wokół Kościoła będzie się robić coraz gorsza. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby biskup Kaszak napisał do wiernych. Ale skoro zdecydował, że będzie się komunikował ze swoją owczarnią tylko i wyłącznie za pośrednictwem rzecznika, to chciałabym Państwu pokazać parę fragmentów z tego, z tego, z tej informacji zredagowanej przez księdza rzecznika. Powołana natychmiast komisja nadal bada sprawę. Jej wysiłki idą przede wszystkim w kierunku ustalenia danych osobowych uczestników wydarzenia, przede wszystkim podległych władzy biskupa Sosnowieckiego osób duchownych.
No więc pierwsza rzecz, nie jesteśmy przedszkolakami, dane tych wszystkich osób, księży, nawet ze zdjęciami są dostępne w internecie, więc to jest po prostu takie granie na zwłokę, czy też na to, że część wiernych sobie po prostu nie zdaje sprawy, że te wszystkie dane są do ustalenia. Zwróćmy tu zresztą uwagę, że tu jest mowa, że także chodzi o osoby duchowne. A niby z jakiej racji miałby Kościół domagać się danych, powiedzmy, tej męskiej prostytutki, skoro tenże pan no, nie jest w żaden sposób podległy biskupowi. Ksiądz, który mieszkał w budynku, twierdzi, że żadna inna osoba duchowna nie przebywała tam w czasie zdarzenia. Pozostałe dwie osoby duchowne zeznały, że nie mają żadnej wiedzy na temat uczestników wydarzenia. Znaczy, proszę Państwa, zobaczmy, jak te zdania są zredagowane. Tu w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, tak? Ksiądz, który mieszkał w budynku, znaczy już nie mieszka, rozumiem. Twierdzi, że żadna inna osoba duchowna nie przebywała tam w czasie zdarzenia. To znaczy co? To była orgia dwuosobowa? I dalej. Dwie, pozostałe dwie osoby duchowne zeznały, że nie mają żadnej wiedzy na temat uczestników wydarzenia. Ale jakie pozostałe dwie osoby? Dwie osoby mieszkające w tym samym budynku, czy osoby, które uczestniczyły w tym wydarzeniu? No, no, no niech Państwo popatrzą, jak to jest napisane. Znaczy w części przypuszczam, że jest to celowo tak napisane, żeby nic nie powiedzieć. I wszyscy są zanonimizowani. Tylko że jeżeli to są jakby inni księża, którzy mieszkają w tym budynku, no to właściwie dlaczego nie podać ich nazwisk? Dlaczego w tym oświadczeniu na przykład nie ma nazwiska proboszcza? To jest też tajne? Znaczy co, też uczestniczył? Bo wedle powszechnej wiedzy no nie uczestniczył, nie było go wtedy w ogóle. To zresztą może być jedna z przyczyn, dla których odbyła się taka szaleńcza orgia. Komisja podjęła na drodze formalnej działania w celu pozyskania wiedzy, którą dysponują służby, przede wszystkim pogotowie ratunkowe i Komenda Miejska Policji w Dąbrowie Górniczej. Wystosowała dwudziestego pierwszego września bieżącego roku odpowiednie pisma do wyżej wymienionych instytucji z prośbą o udzielenie informacji na temat przebywających w czasie interwencji. To jest, proszę Państwa, próba wprowadzania wiernych w błąd. Dlaczego? Dlatego, że przeciętny polski wierny w ogóle nie wie, że jeżeli służby państwowe, takie jak policja, prowadzą śledztwo, to jego przebieg jest tajny. I to nie jest tak, że jak biskup napisze pismo, że oto ja tutaj ordynariusz, tak, i tutaj ja prowadzę też, prawda, postępowanie i proszę mi dane udostępnić. To wcale nie jest tak, że policja jest zobowiązana te dane udostępnić i żadne konkordaty, żadne takie rzeczy na to nie pomogą. Jeżeli życie tego człowieka, tak, tej męskiej prostytutki, było zagrożone, to to jest poważna rzecz, która, no, że tak powiem, na którą są odpowiednie przepisy w polskim prawie karnym.
To jest jakby próba zamydlenia oczu, tak? Znaczy pokazania, że tak, tak, diecezja się zaangażowała, my tutaj coś robimy. Prawda jest taka, że, prawda, że, że chyba, tak mi się wydaje, oni po prostu będą czekali, aż sprawa przyschnie. I na koniec spójrzmy, co pisze biskup do swoich księży. Tak samo ten tekst tego oświadczenia rzecznika, jak i list biskupa do duchownych jest na stronach diecezji sosnowieckiej, więc jak ktoś chce przeczytać, przeczytać całość, to sobie może tam zajrzeć. Kiedy piszę te słowa, prace nadal trwają, trudno więc wypowiadać się, co dokładnie się wydarzyło. Przypinanie łaty wszystkim księżom z Dąbrowy Górniczej jest złe. Znaczy, w tym liście jest po prostu masa takich zdań. Zobaczmy, jakie to są kolokwializmy. I to pisze biskup przy okazji mega skandalu do swoich kapłanów. Poza tym nikt, nawet te nieżyczliwe media, no, nie przypinają żadnej łaty wszystkim księżom z Dąbrowy, ani takiej, że prawda, wszyscy są sodomitami, ani takiej, że wszyscy się łajdaczą. To jest jakby próba takiego przeniesienia, przyjaskrawienia sytuacji po to, żeby pokazać, że nie jest źle. A już to stwierdzenie, że właściwie nie wiemy, co się stało. No ja myślę, że jednak wiemy, co się stało. No między innymi z tego powodu, że no, interwencja ratowników była w określonym kontekście, tak? Wiadomo, z jakiej okazji ludzie odnoszą pewnego rodzaju urazy. I ostatni cytat. Każdy, kto zostanie uznany za winnego, zostanie ukarany wedle prawa kanonicznego. Ja tylko przypomnę, że za czasów rządów biskupa Kaszaka już była taka sytuacja, że Komisja Watykańska musiała przyjechać i ingerować i zdecydować o zamknięciu seminarium i przeniesieniu go do Częstochowy, ponieważ było tak sodomityzowane, że nie było już co ratować. Natomiast bez konsekwencji pozostał rektor, który wówczas tym seminarium kierował. I tu jeśli ktoś się zastanawia, bo tam oczywiście nie wiadomo, z jakich roczników byli ci księża, ale warto zwrócić uwagę, że jeśli przyjechała komisja z Watykanu i trzeba było seminarium zamknąć, to jednak jest tak, że jacyś księża już zostali wyświęceni, tak? Za czasów, kiedy tenże rektor, już dzisiaj były, tym seminarium kierował. Ja tylko pozwolę sobie przypomnieć, że to rektor przedkłada biskupowi jakby kandydatury, kandydatury kleryków do tego, żeby dopuścić ich do święceń diakonatu i prezbiteratu. Jeśli mamy rektora, który jest homoseksualistą, no to powiedzmy, że prawdopodobnie nie pozostało to bez konsekwencji. Nie wiemy zresztą, kiedy tak naprawdę problem homoseksualny, tak, w prezbiteriacie, w prezbiteracie sosnowieckim się rozpoczął, bo to może być też tak, że zaczął się za poprzedniego biskupa. Natomiast no, wtedy rozmyła się ta sprawa z likwidacją seminarium i jestem przekonana, że teraz biskup Kaszak wybrał dokładnie tę samą drogę.
Na koniec tylko taka uwaga, bo wiele osób tam oczekuje, że na przykład, nie wiem, może biskupa powinno się, prawda, usunąć. Jeżeli popatrzymy na politykę Franciszka w stosunku do skandali, to to jest tak, że on z jednej strony wygłasza słowa potępienia, ale z drugiej wiele takich rzeczy pozostaje tak naprawdę bez kary. Chociażby zobaczmy na sprawę McCarricka, która ostatecznie rozeszła się po kościach. Gdyby faktycznie polscy biskupi chcieli zacząć stosować zasadę prawa kanonicznego, które przewidują bardzo surowe kary dla księży łamiących celibat, i tu powiedzmy sobie szczerze, że tu trzeba by zarówno się zabrać za, i za sodomitów, i za tych księży, którzy mają kobiety, a czasami kobiety i dzieci. To mogłoby się okazać, że trzeba by bardzo mocno diecezję przeczyścić. Liczba duchownych by się zmniejszyła. Żaden biskup nie chce kończyć swoich rządów tym, że jakby za jego czasów spora część duchownych została po prostu usunięta. I jest jeszcze jedna ostatnia rzecz, o której warto pamiętać. Takie środowiska, zwłaszcza na przykład środowiska homoseksualne w kościele, nieprzypadkowo nazywa się homomafią czy homolobby. Jestem pewna, że oni potrafiliby się świetnie zorganizować i w przypadku, w którym biskup zacząłby wnosić starania do Watykanu o usuwanie ze stanu duchownego, zaczęłaby się kontrakcja, to znaczy zaczęłoby się wysyłanie pism przeciwko biskupowi. I nawet jeśli biskup nie jest winny, nie jest homoseksualistą, dobrze się prowadzi, jestem przekonana, że byliby w stanie poważnie takiemu biskupowi zaszkodzić. I to też, myślę, trzeba brać pod uwagę, oceniając, jak działają polscy biskupi. Tak, po prostu się boją. Ich święty spokój jest dla nich ważniejszy niż dobro Kościoła, niż dobro powierzonych im dusz. Dziękuję za wysłuchanie tego komentarza. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, z Panem Bogiem.